Oto pięć pomysłów na prezenty świąteczne od Pani A G D. Pierwsza propozycja to czajnik, bo warto wymienić model z plastiku na taki, którego wnętrze byłoby ze stali nierdzewnej bądź szkła, tak aby nie pić już więcej mikroplastiku. Na drugim miejscu ekspres do kawy, bo jeśli lubisz kawę, to przyjemnie jest móc raczyć się przepyszną kawą również w domu. Na trzecim miejscu frytkownica, bo to fantastyczny sprzęt, z którym wyczarujesz masę przepysznych dań w sposób łatwy, szybki, a przede wszystkim zdrowszy, bo z mniejszą ilością tłuszczu. Na czwartym miejscu bezprzewodowy sprzęt małego A G D marki M P M z serii GoFree. To będzie idealny prezent dla wszystkich osób, które chcą gotować bez ograniczeń, bez plątania się w kablach i bez szukania wolnego gniazdka. No i na piątym miejscu ex aequo bezprzewodowy odkurzacz i mop, bo to niezawodni pomocnicy w sprzątaniu podłóg. Symbole urządzeń znajdziecie w opisie filmu, a więcej szczegółów w moim prezentowniku na blogu pani A G D kropka p l.